Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dowiemy się o tym, jak Biden oskarża Facebooka o milionach biskupa Głódzia, bo w sumie ciekawe skąd ma, skoro prawi tylko Słowo Boże. Także subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Joe Biden chyba nie za często korzysta z Facebooka i robią to za niego jacyś marketingowcy, bo śmiem twierdzić, że nie wie co mówi. I jakby ktoś Pawłowicz obsługiwał media społecznościowe, może mniej błędów ortograficznych robiłaby i mniejszy byłby wstyd. No ale jak podaje R M F, portal społecznościowy Facebook bronił się przed twierdzeniem prezydenta U S A Joe Bidena, że tego typu platformy internetowe zabijają ludzi, pozwalając na rozprzestrzenianie się dezinformacji na temat antidotum przeciwko Maurycemu. Zdaniem szefów Facebooka fakty mówią co innego. Dane pokazują, że osiemdziesiąt pięć procent użytkowników Facebooka w U S A było lub chce być zaantidotumowanych przeciwko Maurycemu, napisał na swoim blogu wiceprezes Facebooka. Celem prezydenta Bidena było zaantidotumowanie siedemdziesiąt procent Amerykanów do czwartego lipca. To nie wina Facebooka, że cel ten nie został osiągnięty, podkreślił Rosen. W piątek Biden powiedział, że media społecznościowe, jak na przykład Facebook, zabijają ludzi, zezwalając na dezinformację na temat antidotum przeciwko Maurycemu. Była to kolejna krytyczna uwaga prezydenta U S A na temat tych mediów. Oni zabijają ludzi. Popatrzcie, jedyna pandemia, jaką mamy, to ta wśród niezaantidotumowanych, powiedział Biden, opowiadając dziennikarzom w Białym Domu na pytanie dotyczące jego opinii o działalności platform społecznościowych. W pierwszym oświadczeniu po tych zarzutach Facebook broni się, wskazując, że wprowadził zasady mające zwalczać fałszywe opinie o Maurycemu i antidotumach oraz że wys-, dostarcza wiarygodnych informacji na te tematy. Prawda jest taka, że na grupie facebookowej nie mogę już nic, y, przepuszczać o antidotumowaniu, ani o Maurycym. Od razu dostaję ostrzeżenia, od razu fałszywe informacje, no i groźby usunięcia grupy. I kto jak kto, ale Facebook pilnuje treści ostatnio aż za bardzo. Najgorzej, że algorytm nie rozumie na przykład sarkazmu, prześ-, prześmiewczych treści. Ostatnio usunął post, bo była jakaś przeróbka Kaczyńskiego, y, z tłumaczeniem: nie, Jarosław Kaczyński nie śpiewał piosenki takiej i takiej. I o ile fajnie, że dba o to, aby rozpowszechniać prawdziwe informacje, to fej-, Facebook zaczął przeginać po prostu w drugą stronę w tym temacie. I tak w sumie, jaką ja mam pewność, że to Facebook ma rację? No ja nie mam takiej pewności, a cenzura na Facebooku weszła za mocno. Jeśli Bidenowi to mało, to ja nie wiem, czego on oczekuje. Może państwowa telewizja przynajmniej, e, w Polsce edukowałaby ludzi, jeśli wykreśli kilka mszy z repertuaru. Nie wiem, w sumie teraz i tak nie wiadomo, komu ufać i w co wierzyć, a ludzie o tym doskonale wiedzą i im bardziej im czegoś zabraniają udostępniać, tym bardziej się nakręcają, że o, usuwają, to znaczy, że to prawda, a oni jak zwykle ukrywają tę prawdę. Nie wiem, ale uważam, że wszyscy powinni troszkę wyluzować i ta śmieszna cenzura powinna wręcz zniknąć, bo jeśli tak na to patrzeć, to w sumie Biden ma rację, jest szkodliwa.
Jak myślicie, ile kasy można e, się dorobić z kościelnej tacy? Ano jak się okazuje, bardzo dużo. I nie wiem, czy nie zmienić teraz profesji i nie zacząć żebrać. W P policzyło majątek, który zgromadził Sławoj Leszek Głódź. Emerytowany arcybiskup i były metropolita gdański ma nieruchomości warte około piętnastu milionów złotych. Posiadłości duchownego sąsiadują lub łączą się z działkami członków jego rodziny. Głódź ostatnio został wybrany sołtysem swojej wsi, podobnie jak w przypadku poprzednich artykułów o majątku premiera Mateusza Morawieckiego oraz jego żony Iwony oraz prezesa T V P Jacka Kurskiego. Wirtualna Polska dotarła do wszystkich ksiąg wieczystych, w których występuje nazwisko emerytowanego arcybiskupa, a następnie podano znalezione w nich nieruchomości tej fachowej wycenie. Zacznijmy od tego, czego Sławoj Leszek Głódź już nie ma. W listopadzie dwa tysiące szóstego roku duchowny sprzedał mieszkanie w ścisłym centrum Warszawy, dwa pokoje, pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Średnia transakcyjna metra kwadratowego używanego mieszkania w ostatnim kwartale dwa tysiące szóstego roku wynosiła w stolicy siedem tysięcy sto czterdzieści złotych, więc można szacować, że Głódź zainkasował za tę nieruchomość trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Szczerze mówiąc, nie wiem, kto to wyliczał, bo znaleźć mieszkanie pięćdziesiąt trzy metry w centrum Warszawy za trzysta tysięcy złotych jest chyba niemożliwe. No ale kupcem był wspólnik firmy działającej na rynku nieruchomości w Warszawie. Z księgi wieczystej wynika, że emerytowany arcybiskup stał się właścicielem mieszkania w styczniu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Głódź nie odpowiedział na pytanie Wirtualnej Polski, w jaki sposób wszedł w posiadanie, ani za ile je sprzedał. A teraz przejdźmy do nieruchomości posiadanych bezpośrednio przez duchownego. Z ksiąg wieczystych, do których dotarła właśnie Wirtualna Polska, wynika, że emerytowany arcybiskup jest właścicielem dokładnie stu pięćdziesięciu czterech tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych nieruchomości. Ponad piętnaście hektarów, na które składają się grunty orne, lasy, stawy oraz budynki. Nieruchomości te są otoczone lub po prostu stanowią łączną całość z nieruchomościami należącymi do członków jego rodziny. Zacznijmy od perły w koronie, która na mapach geodezyjnych składa się z siedmiu odrębnych działek łączących się w jedną nieruchomość. Media ochrzciły ją pałacem. Pałacu trudno nie zauważyć. Kuta żelazna brama, zdobione łuki nad furtkami, duże, solidne drzwi, ganek wsparty na kolumnach, przed pałacem flagi polskie i papieskie, no i maryjne. Nad drzwiami w nieco mniejszym i skromniejszym skrzydle pałacu wisi tabliczka z logiem N F Z. Tu znajduje się ośrodek opiekuńczo-rehabilitacyjny Caritas Archidiecezji Białostockiej. Budynek, w którym dziś mieści się pałac hierarchy i ośrodek Caritas, był wcześniej szkołą, a potem stał się nieużywany. W dwa tysiące szóstym roku biskup kupił go od gminy za sześćdziesiąt tysięcy złotych. Od tego czasu nieruchomość bardzo się zmieniła. Tak opisywała go w dwa tysiące osiemnastym roku dziennikarka Newsweeka Elżbieta Turlej.
Ściany obwieszono obrazami w złotych ramach, wśród nich portret Sławoja Leszka w objęciach Jana Pawła drugiego, meble w stylu ludwikowskim zastawiane porcelany, porcelanowymi figurkami, których arcybiskup eksponuje otrzymane nagrody, odznaczenia i haftowane proporce. Tuż przed wejściem do kuchni są jeszcze przeszklone gabloty, w których dobrodziej włożył swoje nakrycia głowy z różnych etapów posługi w wojsku. Reszta ekspozycji poświęconej jego ekscelencji, czyli wystawa mundurów i odznaczeń, jest na górze pałacu. Marmurowe schody na górę e, zagradza pozłacana barierka pasująca do reszty wystroju. W analizie czytamy, że nieruchomość o łącznej powierzchni ponad trzynastu tysięcy metrów kwadratowych zabudowana budynkiem zbiorowego zamieszkania, czyli Caritas Archidiecezji Białostockiej, ośrodek opiekuńczo-rehabilitacyjny dwukondygnacyjny o powierzchni zabudowy około siedemset metrów kwadratowych oraz siedmioma budynkami budowlami o funkcjach pomocniczych o powierzchni zabudowy od dziewięćdziesięciu do dwustu metrów kwadratowych warta jest między sześć a osiem milionów złotych. Po drugiej stronie ulicy, sto metrów od pałacu, znajduje się gospodarstwo rolne o powierzchni trzy tysiące osiemset metrów kwadratowych. Na działce stoi budynek, w którym zakonnice ze Zgromadzenia Sióstr Opatrzności Bożej prowadzą dom opieki. Ma około sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych, jest tam też dom mieszkalny, jednorodzinny o powierzchni około stu dwunastu metrów oraz budynek gospodarczy o powierzchni dwieście siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Na stronie można przeczytać yy, tej archidiecezji białostockiej, że siostry ze zgromadzenia troszczą się również o kościół w Bobrówce. Ta nieruchomość tworzy całość z lasem znajdującym się zaraz za wsią. Eksperci z Cenatorium i Urban One W P kropka P L oszacowali, że gospodarstwo oraz działki leśne, świerk i sosna w wieku pięćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu dwóch lata, są warte pomiędzy jeden i cztery a jeden i osiem miliona złotych. Eksperci zwrócili w swoim raporcie uwagę, że warto przyjrzeć się innym nieruchomościom w sąsiedztwie, bo mogą być powiązane z pałacem tego arcybiskupa Głódzia. I rzeczywiście jedna z tworzących pałacowy kompleks działek wielkości czterystu siedemdziesięciu sześciu metrów kwadratowych jest własnością według urzędowych danych zmarłego w dwa tysiące osiemnastym roku bliskiego członka rodziny. Należał do niego również według zapisów w księgach wieczystych budynek znajdujący się naprzeciw posiadłości duchownego, składający się z trzech osobnych mieszkań. Mieszkaniec gminy Jaświły wyjaśnia, że dziś mieszka tam i prowadzi obok sklep jeszcze inny członek rodziny arcybiskupa. Do bliskiej rodziny Głódzia należy też blisko hektarowa działka sąsiadująca z rezydencją arcybiskupa i następna vis-a-vis pałacu. Kolejne nieruchomości samego Sławoja Leszka Głódzia znajdujemy półtora kilometra od pałacu. To trzy działki tworzące całość wielkości dwóch i pół hektara. Jedna z działek jest częściowo zadrzewiona, na innej znajduje się niewielki budynek, taki gospodarczy, o powierzchni około stu metrów kwadratowych. No niewielki. W większości jednak to grunty orne. Być może to tu w dwa tysiące siedemnastym roku zro-, zrobione zostało zdjęcie Leszka Sławoja Głódzia na kombajnie.
Eksperci z Cenatorium i Urban One W P kropka P L wycenili wartość tych nieruchomości w przedziale siedemdziesiąt sześć a sto dziesięć tysięcy złotych. Z relacji dziennikarzy i mieszkańców Bobrówki wynika, że Sławoj Leszek Głódź nie mieszka jednak w pałacu w centrum wsi, lecz w posiadłości trzy kilometry od Bobrówki. To właśnie jego sołectwo. W czerwcu dziewięciu mieszkańców zdecydowało, że po rezygnacji poprzedniego sołtysa jego następcą zostanie emerytowany arcybiskup. Większość chyba była z rodziny. Posiadłość Głódzia składa się z dwóch działek należących do niego samego oraz dwóch działek należących do dwóch członków jego bliskiej rodziny. Całość otoczona jest betonowym płotem, do środka prowadzą trzy bramy. Jak opisywał dziennikarz W P Witold Ziomek, przy każdej są kamery monitoringu i rzeźbione zwierzęta, lwy i daniele. Teren jest niedostępny z zewnątrz, więc zdajemy się na opis ekspertów z Cenatorium oraz z Urban One W P kropka P L. Posiadłość to ponadhektarowe siedlisko, do którego należą dwa jednokondygnacyjne domy mieszkalne o powierzchni odpowiednio dziewięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych i trzysta dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych oraz budynki gospodarcze o łącznej powierzchni zabudowy około sześćset dwadzieścia metrów kwadratowych. Do tego dochodzi kilka stawów stanowiących część posiadłości. Po drugiej stronie drogi Sławoj Leszek Głódź ma kolejne gospodarstwo rolne z domem mieszkalnym o powierzchni dziewięćdziesięciu sześciu metrów oraz budynkami gospodarczymi o łącznej powierzchni około czterysta dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, do tego pole i kawałek lasu. Łącznie ponad dziesięć hektarów. Wartość według ekspertów W P między cztery i osiem a pięć milionów dwieście tysięcy złotych. No i co, kochani, teraz to najlepiej zostać księdzem, chyba najbardziej opłacalny zawód świata. Robisz co chcesz, jesteś ponad prawem, minister sprawiedliwości wstawia się za tobą wszędzie, nawet zapewne u samego Boga. Hajs gromadzisz, obce baby ci sprzątają, gotują, piorą, yy, całują w pierścienie, a ty żyjesz jak król. I to dosłownie, nie płacąc ani grosza do wspólnego budżetu, ani grosza podatku. To jest wysłannik Boga? Serio? Ktoś w to jeszcze wierzy? Do nietypowego, niecodziennego zjawiska doszło w Gnieźnie. Jak podaje Interia, z powodu przyduchy, czyli braku odpowiedniej ilości tlenu w wodzie, w jeziorze Jelonek w centrum Gniezna padło około trzech ton ryb. W niedzielę strażacy przez kilka godzin próbowali napowietrzyć zbiornik. Zastępca komendanta po- powiatowego P S P w Gnieźnie, Łukasz Michalak, powiedział, że około godziny dziesiątej do szesnastej trzy strażackie zastępy pomagały służbom miejskim w napowietrzaniu jeziora Jelonek. Nasze działania polegały na napowietrzaniu, czyli zasysaniu wody z jeziora, przepuszczaniu jej przez nasze pompy i poddaniu jej z powrotem do jeziora. Nie działaliśmy przy wyławianiu śniętych ryb, to robiły służby miejskie, powiedział. Cytowany przez lokalne Radio Poznań Tomasz Adamczak z Biura Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Gniezna poinformował, że według Szacunków z powodu przyduchy w jeziorze od soboty padło około trzech ton ryb. Wywieźliśmy już dwa pełne kontenery padłych ryb, od małych po naprawdę duże szczupaki. To jezioro z pewnością straci na swoich zasobach rybnych, powiedział. Jezioro Jelonek jest w centrum Gniezna. Maksymalna głębokość zbiornika wynosi około trzech metrów. Według Radia Poznań ostatni raz zjawisko przyduchy w jeziorze wystąpiło pięć lat temu. No co, no, no szkoda ryb. Nie jestem jakimś znawcą, ale może powinno być więcej roślinności w tym zbiorniku, bo przecież czy to się komuś podoba, czy nie, to jednak są istoty żywe. To znaczy były, bo niepotrzebnie to życie straciły. Koła rybackie mogłyby też sprawdzać stan takich zbiorników, bo to jednak też na niekorzyść tychże kół. No smutne, bo prawie każdego życia szkoda, nie? Tym bardziej, że to akurat takie bezsensowne stracenie funkcji życiowych. Nic, żegnam robaczki. Do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Bądźcie koniecznie. Tajemne słowo na dziś to rybka. Każda rybka dostanie ode mnie serducho, a ja buziam. Pa!
La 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 la. I love you like la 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 la.